A witam Was bardzo serdecznie. Minął kolejny miesiąc. Znowu nie zrobiłem nic tak naprawdę oprócz nagrania tego filmiku, co i tak nie jest takie złe, biorąc pod uwagę, że lepsze to niż sześciomiesięczna przerwa, prawda? Także witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie praktycznie tylko i wyłącznie manga i anime. Prawie, prawie, dlatego że będzie jeden komiks, ale o nim bardzo szybko, więc można uznać, że dzisiaj jest tylko faktycznie manga i anime. Także tak, bo trochę poczytałem i co więcej, nawet coś obejrzałem, coś skończyłem, co dla mnie jest wielkim szokiem, jak wiecie, bo ja i anime to tak w sumie średnio nam idzie. No ale wracając, na pewno zaczniemy sobie od tego, że nadrobiłem już pająka, czyli Komudyska. Na pewno kojarzycie, miał niedawno anime, więc sobie nadrobiłem mangę. Manga mi się podoba z tego powodu, że tam nie ma tego... Nie ma tego motywu związanego z postaciami ludzkimi, czyli innymi osobami, które również trafiły do tego świata, tak samo jak nasza protagonistka najprawdopodobniej. To w sumie nie zostało powiedziane wprost, ale tak to wygląda, że to jest ona. I nie wiemy dokładnie, co tam się dzieje. Nie, po prostu wiemy tylko o niej i tylko o niej jest cały czas historia, czyli o tym pająku. I to mi się podoba. Na przykład ja nie, nie lubiłem w anime, nie obejrzałem go do końca nawet. Denerwowało mnie trochę to niepotrzebne informowanie mnie o reszcie bohaterów. Dla mnie to nie byli bohaterami, oni byli tylko jakimiś postaciami totalnie pobocznymi, czyli <laughs> wiecie, interesowało mnie to, co dzieje się z pająkiem. No i tak, yy, fajnie się to czyta, yy, tylko że mam problem z tym, jakiego poziomu doszła postać pająka, bo teraz zwłaszcza to, co się stało na sam koniec tego, co czytałem, czyli yy, bardzo wysoka już ewolucja. Dodała już taki poziom e, nie tyle postaci, co ogólnie mocy, skilli i wszystkiego, że bohater, bohaterka jest bardzo potężna i no ja trochę mam problem z overpower, overpower postaciami, bądźmy szczerzy, że to nie zawsze jest takie fajne. Ogólnie czyta mi się cały czas dobrze, będę dalej śledził na pewno mangę. E, tak jak mówię, no tam nie ma tych postaci ludzkich, chociaż przypuszczam, że mogło się niedługo pojawić. Okej, co więcej, nadrobiłem sobie Slime'a. Jestem już chyba po wydarzeniach albo w trakcie wydarzeń, ciężko mi powiedzieć, po drugim sezonie. E, Nie oglądałem drugiego sezonu, więc nie wiem. Pierwszego nawet nie dokończyłem, bo zostały mi z dwa odcinki, ale no wiem, co tam się dzieje, więc e, wróciłem sobie do czytania mangi po tym, co... Bo miałem przez chwilę przerwę z racji tego, co działo się tam w chapterach związanych z nauczaniem.
Wtedy pomyślałem sobie, że o, jest spoko, ale sobie zrobię przerwę. Robiłem sobie przerwę z tego powodu, że po prostu nie było nowych yy, chapterów, wiecie, przetłumaczonych na język angielski, dlatego pomyślałem, że po prostu na chwilkę zrobię przerwę. No i jak już teraz wróciłem, no to miałem trzydzieści kilka, czy tam prawie czterdzieści chapterów do nadrobienia, więc powiedzmy sobie szczerze, że było już co nadrabiać. I no, no, to, to, to jest to. Z tego powodu, że podoba mi się bardzo, jak powróciliśmy do tego motywu związanego z ekonomią, z właśnie z zarządzaniem tym miastem. Bardzo podobają mi się wojny na tle ekonomicznym, bo jest motyw związany z tym, że przez to, że właśnie to miasto czy królestwo potworów stworzyło sobie drogę, em, która lepiej łączy e, ich miasto z miastem na przykład ludzkim. Z tego powodu niektórzy na trakcie zmienili opcję, przez co inne królestwo zaczęło gorzej zarabiać. E, I z tego powodu tamci chcą im wytoczyć wojnę. Takie, to mi się bardzo podoba, lubię takie motywy. No i też mamy też na tym poziomie tych Demon Lordów, tak, bo tam oprócz um, Milim, której tak oczywiście dobrze wiemy, że jest, są też inne, inne postaci Demon Lordów, które tam się jednak trochę kłócą, trochę walczą i, i jest ciekawie. Powiem szczerze, że jestem zainteresowany, co wydarzy się dalej. E, oczywiście nie chcę mówić, o jaki motyw mi chodzi, głównie co mi się bardzo podobało, ale na pewno wszyscy wiedzą, bo to też o tym było głośno w przypadku drugiego sezonu, że ludziom się podobał ten motyw w samym anime i mi też się podobał, tylko że w mandze. <laughs> Anime może nadrobię kiedyś w przyszłości, jakiejś niedalekiej, albo nie. E, dobrze, to z takich bardziej pozytywów, jeżeli chodzi o mangi. No oczywiście czytałem też, nie wiem, hajime no Ippo sobie nadrobiłem, znaczy tam dwa chaptery, czy chapter, no, na bieżąco czytam, może tak. Na bieżąco czytam, na bieżąco czytam też Uzaki-chan, Nagatoro-san, to też czytam na bieżąco, więc o tym nie wiem, czy jest cokolwiek mówić, bo tam się dużo nie zmieniło w przeciągu tych trzech, czterech chapterów, bo to w zależności, bo Uzaki-chan chyba wyszły ze dwa chaptery i powyszły chyba ze trzy, bo była przerwa krótka, albo dwa nawet, bo była krótka przerwa. Nagatoro-san też wyszły ze dwa tylko, nie wiem, czy, czy to jest powód y, translacji, czy to jest powód tego, że po prostu wolniej wychodzi. Nie wiem nawet za bardzo, gdzie to wychodzi, więc nawet nie jestem w stanie y, zweryfikować, czemu to nie wychodzi co tydzień. Co więcej, przeczytałem jedną mangę, o której teraz chcę wspomnieć. Mega mi się nie podobała, jestem mega zażenowany, że miałem okazję przeczytać, ale zaraz powiem dlaczego. I tak, przed chwileczką jeszcze pamiętałem, jak się nazywa, teraz już nie pamiętam. Oczywiście tu będzie się wyświetlała, e, mam taką nadzieję oczywiście, będzie się wyświetlała ikonka związana z e, okładką. Gdzieś postaram się, żeby było wiadomo, co to jest za tytuł, bo ja też miałem trochę problem znaleźć ten tytuł, bo <laughs> na Instagramie sobie przeglądałem i nagle zobaczyłem jakąś, jak ktoś wstawił zdjęcie mangi, jakie ma, i nagle patrzę tą okładkę i myślę sobie, To jest ciekawa okładka. Ja jestem ciekawy, co to jest za manga. I teraz żałuję, że zobaczyłem to zdjęcie i żałuję, że tą mangę. Może tam z racji tego, że to było po francusku, to może tam po francusku to tam było napisane, że nie dotykajcie tej mangi, bo jest kiepska. I jeżeli tak, to, to faktycznie się zgadzam. Jeżeli było inaczej, to, to źle. No ale dobrze, o co chodziło w mandze? W mandze mamy taki motyw, że mamy chłopca, totalnie już nie pamiętam, jak się ten chłopiec nazywa, e, który jest zabujany w tam takiej blondyneczce, dziewczynce. Oni są w wieku jedenastu lat wszyscy, tam szkoła podstawowa, mm, elementary, tak, no to szkoła podstawowa. E, I mamy jeszcze jedną postać kobiecą, też dziewczynkę, Midą się nazywała. I ten chłopiec pomógł jej tam raz pozbierać rzeczy, bo ona się wywróciła i ewidentnie widać, że ona się zabujała w tym chłopcu. No i następnego dnia zaprosiła go tam do za szkołę, żeby zaproponować mu chodzenie, wiecie, że go kocha i w ogóle on mówi nie, ja jestem zainteresowany inną. Ona mówi, że o tamtej blondyneczce. Może? Może to o nią chodzi? No i mówi, że tak, że o nią chodzi i że sorry, ale nie ma takiej opcji. Ona tak mówi, że spoko, nie przeszkadzaj to, ale widać, no kadr jest taki narysowany specjalnie po prostu, żeby nam, nam powiedzieć, że jej to przeszkadza. I e, przypuszczam, że gdyby to był normalny świat, to pewnie e, dziewczyna by sobie odpuściła, tam nie wiem, pomęczyłaby się ze dwa, trzy tygodnie, miesiąc, dwa, że o i czemu on mnie nie chce, a potem <clears throat> po prostu by sobie odpuściła, bo nawet powiedzmy z rok, nie wiem, ale dajmy sobie, spo- dajmy sobie spokój, pewnie by sobie odpuściła prędzej czy później, tak, bo stwierdziła, że a tam wywalone. Jakbyśmy mieli jakąś mangę, zwłaszcza shoujo albo jakieś romansidło, e, to mielibyśmy motyw taki, że ona pewnie by za nim latała i w ogóle próbowałaby się z nim spiknąć, byłaby cały czas walczyła o jego względy i w ogóle jak to w romansidłach jest, żeby nie było zbyt nudno. E, oczywiście w przypadku yy, i pamiętałaby o nim, albo nawet był motyw, że gdzieś po latach się spotkali, ona dalej, dalej go kochała. No bo to takie rzeczy w mangach były, nawet są w prawdziwym świecie czasami takie sytuacje, bądźmy szczerzy. E, ale nie. Nie, żadnej z tych dwóch rzeczy. To by było zbyt fajne, zbyt przyjemne, mogłoby nawet mi się podobać. E, tutaj mamy motyw taki, że ta dziewczynka Mido y, zabija swoją koleżankę, znaczy, dobra, ona w sumie mało ją znała, ale zabija tą dziewczynkę, tą blondyneczkę e, nożem do tapet. Tak, i zaprasza tego chłopca, żeby zobaczył, jak wygląda martwa jej koleżanka. <clears throat> Tak. I to było wszystko w pierwszym chapterze oczywiście. No i jedenaście lat mieli, tak, trauma chłopca, ona trafia do poprawczaka, na pewno nie więzienia, bądźmy szczerzy. Timeskip o sześć lat. My jesteśmy w liceum, nasz główny bohater jest zamkniętym sobie chłopcem, ma tylko jednego kolegę, ogólnie chodzi do klubu plastycznego, czy tam wiecie, maluje sobie rysuneczki, które są bardzo dziwne, ale z drugiej strony w wieku jedenastu lat miał traumę, gdzie jedna dziewczyna zabija drugą dziewczynę z jego powodu, więc bądźmy szczerzy, można mieć traumę po czymś takim. E, <laughs> I jest jedna taka dziewczynka, która bardzo potężnie właśnie walczy o względy tego chłopca, którego, tego głównego bohatera. A z racji tego, że on pamięta te wszystkie złe rzeczy, to on nie chce, nie jest zainteresowany, ale ona codziennie mu wyznaje miłość, codziennie go tam prosi i w ogóle biega za nim, takie wiecie, no takie właśnie jak w takich romansidłach zwykłych, czy by się wydawało, że jest takie, że jest okej, ona walczy o niego, super, spoko. No i on się w końcu stwierdza, że dobra, to było tyle lat temu, tam jej wyznaje, co się wydarzyło, ona mówi, że spokojnie, ona tam z nim będzie, bla bla i, i spoko, oni się umawiają, idą na jedną randkę i w trakcie tej randki temu chłopcu, głównemu bohaterowi, wydaje się, że widzi tą Midą gdzieś tam w tle, ale stwierdził, że to halucynacja, bo przyjeżdżało auto, więc może mu się wydawało. Okazuje się, że nie. Dziewczyna wyszła. Jakby tego od razu nie wiemy tego, tak? Ale zaraz się dowiadujemy, że, że, że to jednak nie były halucynacje. Dzieją się znowu dziwne rzeczy. Nie dzieją się takie rzeczy jak ostatnim razem, ale no to też trwa kilka chapterów, powiedzmy, nie wiem, z pięć, sześć, może dziesięć, ale teraz nie daję głowy, ile to trwa. Co tam się dzieje, różne rzeczy. No i przechodzimy do kolejnego timeskipu, gdzie oni są już dorośli. I tutaj to się już dzieją po prostu takie rzeczy, że dla mnie to jest po prostu totalna, totalne gówno, jeżeli chodzi o ten tytuł. Bo okej, okay, ja rozumiem, dziewczynka zabiła drugą dziewczynkę w wieku jedenastu lat w przedszkolu, poszła do poprawczaka, czaję. Rozumiem, mój mózg to, to, to ogarnia. Za to nie ogarnia, czemu ona po sześciu latach już wyszła, bo jednak to powinny być jakieś zmiany, coś, coś tam powinno być, ale nawet gdyby, nawet jeżeli, już, już odpuśćmy ten motyw, że ona wyszła, jakby spoko. Rozumiem, bo jakby tam chyba na całe życie nie gnijesz w poprawczaku, nawet jak kogoś zabijesz. Ale czy ona nie dostała żadnego kuratora? Nie dostała żadnej osoby, która by ją sprawdzała raz na jakiś czas, coś w tym stylu. Dalej, czemu ten bohater i ta dziewczyna, bo jak wiecie, coś tam się wydarzyło też razem z tą Midą, nie zgłosili tego, co się wydarzyło? Nie zgłosili tych wydarzeń, nie zgłosili um, tego konkretnie na tą dziewczynkę. No jeżeli ona już była y, wcześniej spisywana, tak, <laughs> i odsiadkę miała, no to to jednak nie zostałoby potraktowane jako e, machnięcie ręką, tylko coś by się z tym wydarzyło, coś by zostało zrobione z tym. A to, co dzieje się już jako dorośli, to już jest w ogóle totalna kpina, bo y, to, co się tam dzieje, to, co y, ta postać wyprawia z innymi bohaterami, pobocznymi postaciami i w ogóle to jest kurwa niemożliwe, przepraszam. <laughs> Wypikam sobie to. To jest niemożliwe w przypadku, moim zdaniem, w przypadku dorosłego życia świata, to jest niemożliwe, żeby takie wydarzenia miały miejsce. I to jest totalnie debilne, głupie, spieprzone. Zakończenie też jest debilne. Ogólnie tytuł jest dla mnie strasznie, strasznie zły. Pod tym względem jakby ja rozumiem, że to fikcja literacka fikcją literacką, ale to było głupie.
Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o ten tytuł. Eee, tak, dużo emocji we mnie wzbudził, ale bardzo dużo negatywnych. Eee, Okej. Obejrzałem też anime. I teraz tak. Skończyłem w końcu Great Pretender, którego wam opowiadam, że oglądam od już x czasu. I tak, bo oglądałem po prostu tymi sezonami, wiecie, środkow- tym w środku w samym tytule. Mamy jakby odcinków jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia kilka, tak? Tylko że to było rozbite na sezony i rozbite na sezony jeszcze takie e, środkowe, czyli wiecie, tam kilka odcinków na początku, potem kilka w środku, cztery, cztery sezony takie w środku były. Takie, no. E, I przyznam szczerze, że wydaje mi się, że spokojnie mogę powiedzieć, że od pierwszego do ostatniego i czym dalej, tym gorzej. Chociaż e, nie wiem, czy bardziej nie podobał mi się trzeci niż drugi. Ja był chyba tak jako pierwszy najlepszy, potem trzeci, potem drugi i na końcu daleko, daleko za wszystkim czwarty, czyli podsumowanie i zakończenie tej historii, które było bardzo dla mnie głupie i jakby okej, tytuł wyglądał ślicznie, wyglądał rewelacyjnie, e, oglądało się naprawdę dobrze, fajny voice acting, e, pomysły, ogólnie motyw taki, wiecie, a la e, The Snatch, e, czy ogólnie filmy Guya Ritchiego, albo e, Ocean dwanaście, czy coś w tym stylu, no jakby wiemy, o co chodzi, tak? Motyw heist, heistu e, i potem tłumaczenia, co się wydarzyło, co i jak, super sprawa, lubię takie motywy, ale po prostu to, jak zostało to powalone na koniec, jak tam, co tam się nie odwaliło za historię, to... O... Tak. Nie mówię, że to był zły tytuł. Dalej mi się podobał, dalej go doceniam dość dobrze, bo mówię, no za dużo warstw e, na to się składa, że ten tytuł był całkiem przyjemny i fajny, żeby powiedzieć, że był zły. Tylko po prostu zakończenie i ogólnie ten ostatni, ostatni sezon był mocno naiwny, nawet jak dla mnie. A ja lubię takie motyw heistu i w ogóle. Mm, Okej, to mielibyśmy to. Gościa Pretendera chciałem dość szybko. E, dalej e, obejrzałem też całe e, Dorohedoro. I tak, wiem, że o tym kiedyś wspominałem, że zacząłem go oglądać jeszcze na podcaście ze Spychem w przypadku sezonu, w którym on wychodził. Bardzo go polecałem, no bo kojarzyłem mangę, wiedziałem, że mniej więcej to jest dobre i obejrzałem teraz całość, obejrzałem to praktycznie na raz i naprawdę przyznam, że to naprawdę dobrze się oglądało. I yy, pewnie kojarzycie Dorohedoro. Motyw jest koleś z głową jaszczura, yy, żyje sobie w dziurze, tak się nazywa ten, ten, ten teren, w którym on mieszka, są tam ludzie, jest też drugi świat, w którym żyją czarodzieje i ci czarodzieje często schodzą do, do, e, do dziury, tam trenując na nich sobie tam czary i w ogóle jest konflikt między ludźmi a czarodziejami, e, czy tam czarodziejami, magami, w sumie ja nie wiem, jak, jak to dokładnie e, może tłumaczyć.
No i tak mi ten motyw jest spoko. Ale to, co mi się najbardziej podobało, to świat. Ten świat wykreowany jest super. On jakby jest dziwny, jest powalony, bo tam wiecie, jakieś różne czary, tam czary zależne od, od każdej, jeżeli jest już tym magiem, to ma bardzo dziwne te czary, nie takie typu kula ognia, albo jakieś coś, tylko, tylko nie wiem, jeden ziomek na przykład e, ma grzyby, inny zamienia właśnie w jaszczurki, czy tam, tam te, no jest bardzo ciekawie, bardzo fajnie, mega mi się to podobało i tak jak właśnie wspominam, świat jest super wykreowany, bo jest cały czas, ja się dowiaduję nowych rzeczy w tym świecie i one zawsze trzymają się w tych ramach tego świata. Bo na przykład jak wspominałem ostatnio o Chainsawmanie, że nie podobał mi się świat, dlatego że świat to też bohater i jeżeli jest dobrze wykreowany, to zawsze tytuł będzie miał kilka szczebelek dla mnie, no może nie, nie punktów w rankingu typu od jeden do dziesięciu, tylko bardziej jak mam od jednego do stu, to te kilka, <laughs> kilka punkcików więcej zawsze za świat będzie. A jeżeli on jest dobrze na, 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 napisany, tak jak w przypadku Dorohedoro, to już w ogóle jest co najmniej kilkanaście punkcików więcej za świetnie zrobiony świat, bo tam jest wytłumaczone, dlaczego ci magowie są po dwie osoby, że to są pary, że jak to partnerstwo wygląda, jak one się tworzą, na jakiej zasadzie, jak ten świat w ogóle wygląda, jak tam hierarchia jest, e, o co chodzi w ogóle, czemu jest konflikt między magami a tymi ludźmi. I to jest po prostu super. A właśnie w Chainsawmanie dla mnie nie było nic tłumaczone, przez co bohaterowie super, fabuła całkiem spoko, ale po prostu świat był tak zły, że ja się denerwowałem. Znaczy, nie, że świat był zły, tylko był tak bardzo enigmatyczny i nieznany, że to się źle oglądało, bo wolę, żeby bohaterowie byli niezrozumiali dla mnie, żeby byli, żeby motyw fabuły albo właśnie bohaterów był bardziej taki tajemniczy, a świat był wytłumaczony konkretnie, że wiemy, na czym stoję, niż tak jak w przypadku Chainsawmana. No właściwie Dyrektor było trochę bardziej tak, że po, postaci, o postaciach na początku nie wiemy dosłownie nic i z czasem się troszeczkę dowiadujemy, ale to są takie, wiecie, szczypty wiadomości, żeby zakończyć to taką, wiesz, konkretnymi informacjami, garściami informacji, ale świat mamy konkretnie podany, co to jest za świat, jak to wygląda. I to było fajne. Obejrzałem jeszcze niecałe, jestem w trakcie, planowałem, liczyłem na to, że uda mi się w trakcie tego o, podsumowania powiedzieć o tym anime, ale no jak wyszło, jak wyszło. E, ale powiem o nim, nie no powiem, tylko że po prostu nie obejrzałem całego, więc powiem pewnie też na za, na za miesiąc. Mm. I ten tytuł też pamiętałem, jak się nazywa, ale już nie pamiętam. I pewnie zobaczycie też tytuł, okładkę, nazwę, także będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. E, to było chyba tłumaczone jakoś na polski, że najgorszy i w ogóle coś w tym stylu. E, no ale wracając, tytuł jest bardzo głupiutki. E, ja zobaczyłem jedną scenę, nie wiem, czy teraz właśnie nie jestem pewny, czy zobaczyłem to na Instagramie, czy zobaczyłem to na YouTubie, ale zobaczyłem po prostu jeden konkretny Konkretną scenę z tego anime i stwierdziłem, że wow, ta scena jest super. Ja tak mam, że na przykład może być, nie wiem, dwanaście trzydzieści odcinków czy coś w tym stylu i może być na przykład kilku minut, kilkusekundowa nawet scena, która wygląda całkowicie inna, inaczej niż e, reszta, jest super zanimowana i ja się zainteresuję do tego stopnia, że mogę właśnie cały tytuł obejrzeć, tylko po, po to tą jedną scenę, tak, żeby móc być zainteresowanym. E, I właśnie zobaczyłem tę scenę, myślałem, okej, jak to zobaczyć. Okazało się, z czego to jest i że to jest ostatnia scena, że to jest ostatnia walka z tego anime, więc wiem, że muszę obejrzeć całość, żeby do tej, <laughs> do tej sceny dotrwać. Ale mm, i tak, na początku, no i wpisałem sobie ten tytuł w Google i okazuje i przez to, że, że jestem w Polsce, e, <laughs> to wyskoczył mi Shinden na początku, więc kliknąłem w ten link do Shindena. Nie wiem dlaczego, zamiast szukać na jakiejś malu i innych takich rzeczach. No i okazało się, że no, jakąś o, super potężną ocenę na, na, na Shinden, jakieś osiem i pięć czy coś, tam osiem i sześć, wow, Boże, to przecież po prostu świetny tytuł. No i myślałem, że nawet jeżeli to na Shindenie, to ten tytuł, nawet jeżeli coś, to przy takich ocenach to będzie chociaż średni, nie? I stwierdzam, że on nie jest ani dobry, ani średni, jest głupkowaty, bo mamy motyw głównego bohatera, który mm, żyje sobie w świecie, gdzie są, też można nazwać to magami, e, ludzie, którzy mogą władać jakby bronią, którą tworzą jakby ze swojej mocy. E, jakby są, każdy ten władający może też jakby mieć power level, taki wiecie, jakby to nazwać, że poziom mocy magicznej, że to miecz plus jeszcze poziom magiczny i czym więcej umiejętności władania mieczem, czy tam bronią, bo to też w sumie nie są tylko miecze, tylko różne bronie, plus poziom mocy, no to, to tym potężniejsza jest ta postać, tak? Nie mamy szkołę, gdzie trenują się, trenują ci, e, ci rycerze, że właśnie zostać tymi świętymi rycerzami, czy coś takiego, nie, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ale no mamy tego naszego głównego bohatera, który jest totalnym beztalenciem, czyli nie ma żadnej mocy magicznej, potrafi tylko stworzyć ten swój miecz i to w sumie na tym kończy się jego moc. Um, ale za to on przez to, że był beztalenciem od zawsze, bo jakby rodzisz się z, z talentem albo nie, to trenował tą walkę mieczem, więc on jakby wskaźnik jego jest tam walka mieczem, to jest jakiś gdzieś a reszta jest zero. E, I no okej, to spoko się ogląda, tylko że dochodzi do tego motyw haremu i mocnego fanserwisu, gdzie mamy na przykład siostrę głównego bohatera, która na dzień dobry leci z nim w ślinę, e, jest z nim szaleńczo zakochana. Mamy jego współlokatorkę, która na początku go nienawidzi, a potem robi się na niego strasznie cun-cun, tak w pierwszym odcinku już, żeby nie było. Eee, I, I oczywiście z racji tego, że jest mocno obdarzona że o, przez naturę, dlatego są często sceny związane z jej e, piersiami na przykład. Mm, I ona też bardzo szybko zaczyna być zainteresowana tym chłopcem i, i jakby no widać, że to jest mega fanserwis. Jakby ja czekam, gdzie będzie więcej dziewczynek, bo to niemożliwe, żeby skończyło się na dwóch postaciach żeńskich, które są zainteresowane tym bohaterem.
Ale ogląda się całkiem spoko. Chyba potrzebuję, potrzebowałem, bo jeszcze nie skończyłem, więc może nadal potrzebuję takiego anime, które nie wymaga ode mnie praktycznie nic, tylko po prostu sobie, żeby sobie siąść i oglądać, może uśmiechnąć się do jakiegoś głupiego żartu, albo uśmiechnąć się jakiejś głupiej sceny z cyckami, pff, nieważne. Nie zmienia to faktu, że ogląda się całkiem przyjemnie. Yy, I pewnie to skończę, no, no ale to raczej dalej będzie na jakimś poziomie takiego no, średniego, średniaka. No i na sam koniec jeszcze yy, czytam sobie, bo to akurat ten tom już przeczytałem, nie? Ale czytam sobie właśnie Invincible. On jest taki właśnie wydawany u nas w takich grubych, yy, zbiorczych tomach po trzynaście, czy tam więcej zeszytów, bo tak, no w mangach są chaptery, to są zeszyty, tak? Czyli można to powiedzieć, że to, jeżeli to byłby shounen, to byłby dwa tomy w jednym. <laughs> E, łącznie wszystkich tomów jest, nie wiem, gdzieś jedenaście czy ile? Wydanych już wszystko zakończone. E, takich zbiorczych oczywiście. No na razie u nas może więcej niż jedenaście, może trzynaście jakieś, czternaście. Nie zmienia to faktu, że jestem w trakcie zbierania i czytania. Bardzo się to fajnie czyta, to są taki, wiecie, motyw. To nie jest aż tak w krzywym zwierciadle jak na przykład The Boys. Pewnie kojarzycie The Boys, gdzie mamy taki e, świat, gdzie ci superbohaterowie nie są w żaden sposób dobrzy i, i są przez to, że mają supermoc, są wyjęci spod prawa, no chociaż są uważani za właśnie za bohaterów ciągle. Tutaj mamy bardziej takie wariacje na temat tych różnych postaci. Mamy właśnie postacie ogólnie Ligi Sprawiedliwości, czy tam Batmana, e, motyw trochę w sumie z Dragon Balla też jest, jak dla mnie ewidentnie. I to się naprawdę fajnie czyta, więc y, też na Amazon Prime jest serial. Właśnie ten serial był polecany mi, ale ja chciałem na komiks. Znaczy ten komiks już mam po prostu długo, tak, zanim jeszcze serial wyszedł. I jak go zacząłem czytać, to mi się bardzo spodobał, więc stwierdziłem, że wpierw sobie komiksy poczytam, zanim zabiorę się za serial. Także ja ogólnie polecam. E, no to, to będzie tyle. E, tym razem wam niczego nie obiecuję, jeżeli chodzi o następny miesiąc, że coś zrobię oprócz tego filmiku. Bo zawsze jak wam obiecuję, to nie robię, więc może jak nie obiecam, to może coś zrobię. Wiecie, o co chodzi? Taka odwrócona psychologia na samego siebie. <laughs> Może się uda. Ja oczywiście polecam, albo bardziej zapraszam was bardzo serdecznie do polubienia mojego fanpage'a, bo tam wrzucam sobie rzeczy o, o mangach oczywiście i, i, i w sumie tylko o mangach. Może o anime też wrzucę, jak będę teraz zaczął, więc jak zacznę teraz więcej oglądać, bo coś czuję, że chyba wróciłem jakieś takie ochota na oglądanie anime i, i jest szansa, że coś więcej będę oglądał, ale nie mówię, że tak faktycznie będzie. Nie możemy, yy, no, <laughs> na spokojnie, na spokojnie. Um, zapraszam też na Instagram, jeżeli chcesz zobaczyć moje ładne zdjęcia. No i zapraszam na e, Groteska Podcast, bo tam robię o, o podcaście. I tam podcast robię o grach. Groteska Podcast. Takie fajne jest. Co tydzień jest. I o grach jest. Jak ktoś lubi o grach, to polecam. Także cześć.